Dajesz.
Witam was, dzień dobry. Pozdrawiam wam wszystkich młodzieży, na pewno mnie oglądają cały świat. Chciałem wam powiedzieć, że kolejne odcinki w internecie są. Dynastia, Moda na Szóste, Pierwsza miłość to ma dzisiaj, Chemia miłość, na wspólne przygody Demsejka młodzieży. Proszę Państwa, pozdrawiam cały Miechowice, cały Kal, wszystkie Piekali, Katowice, Chorzów, Chorzów, Katowice, wszystkich pozdrawiam.
Piekary też. Demsi, zrób przysiady.
Pokażę wam tekst.
No.
Malachi, Malaha, Malaha, Blejka, Blejka, numa, numa, ne.
Numa, numa,
Numa, numa, ne. Numa, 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 ne. Blejka, Blejka, nie ona nagrywa.
No, e, nagrywaj go też.
No, Blejka, Blejka, numa, numa, ne. Numa,
numa, numa, ne.
Numa, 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 ne.
Demsi.
Pozdrawiam.
Tu umiesz karate, nie? Pokaż coś z karate.
Pokażę wam.
Czekaj no. No, dajesz.
Pokażę wam karate. Chciałem pozdrowić wszystkich. Całą młodzież na pewno mnie oglądacie. Pozdrawiam, gdzie będą nowe odcinki.
Czego? Je, Demsi, ty masz bilet.
Yy, Nie mam biletu.
No masz bileta tu.
Wiecie, jakie odcinki będą?
Czego?
Odcinki, wiesz jakie będą odcinki?
No nie wiem.
Yy, będą odcinki, nie wiem, czego to ja. E, odcinki będą, wiesz jakie?
No nie wiem.
E, przygody Demsejka młodzieży.
No co ty? Przygody Demsiego.
Tak.
Stefan Demsi to jest
Pozdrawiam Stefan M. Pozdrawiam wszystkich, na pewno mnie oglądacie.
I Kamila z Weekend Dance.
Pozdrawiam Kamila. Proszę Państwa, ej, pamiętacie, co prowadzi e, Ewa, wiesz jako Ewa?
Cicho. No wiem.
Toku. Ona pojedzie, ona pojedzie ze mną, wiesz czekaj?
No rozmowy, no. Kaj pojedzie? Nie.
Jakie to na żywo, że na T V N o godzinie dwudziestej leci e, Tańce Gwiazdami.
No.
Ewa pojedzie ze mną. Tańce Gwiazdami. Chciałem wam pozdrowić wszystkich, na pewno mnie oglądacie.
Ja A masz ten!
Oglądają wszyscy to
Masz to, co się piszesz.
Wiecie, nowe- E, Nowe, nowe odcinki.
O! Pokaż to. Jak... Czekaj no.
D jak Demsi.
Demsi, uśmiechnij się.
Chciałem wam pozdrowić. Pozdrawiam wam. Chciałem wam pozdrowić wszystkich, na pewno mnie oglądacie.
A Demsi, a zróbże pompki, co?
Proszę Państwa, chciałem wam powiedzieć, że pozdrawiam wszystkich, całą młodzież.
Robisz pompki.
Całą młodzież, pozdrawiam całą młodzież, wszystkim na pewno mnie oglądają. E, tu jeszcze Piekara, Katowice, Chorzów, na Karbiu, Miechowicza, Bobku, Sumierek.
No, na Karbiu. Ty mieszkasz, nie? Na Karbiu mieszkasz.
Tak.
Ja też.
E, chciałem pozdrowić wszystkich, gdzie zapraszam wszystkich telewizji na... Wiesz, co niedługo będzie w Domu Kultury Młodzieżowej?
To. Demsi party.
Zabawy. Co?
Demsi party.
En, e, będą e, młodzieżowej N D K.
<laughs> Ej, ja widzę, masz pełne okulary, nie?
Dosta, drużyna A mi dała okulary.
Poczekaj, no. No, a ci da okulary.
Tak. Pozdrawiam wszystkich.
A lubisz bezimiennych?
Co?
Bezimiennych znasz?
Radomenesz?
No.
Kot.
No. A ty no...
Chciałem wam powiedzieć.
Je, Demsi, a ty masz fajny notatnik.
Ja.
YouTube.
Na YouTube, proszę państwa, ja jestem tam na... Po, słuchajcie, słuchajcie, ogłoszę to, ogłoszę to światu, gdzie ja jestem.
<laughs> Ale jedzie.
Ogłoszę to światu, gdzie ja...
Ja mam taki kabelek, to jedzie na żywo.
Ogłoszę to światu, gdzie ja jestem na... Jestem królem, szefem.
No, jesteś szefem polskiej młodzieży, nie?
Szefuniu. Tak. E, pozdrawiam wam, na pewno mnie oglądacie.
<laughs> No. <laughs> Demsi, a zatańcz coś. Kaja!
Kanikuli, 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 kanikuli.
Ewa! Dobra, Demsi, a zrobisz pompki? Zrób dla mnie pompki. No proszę cię.
Proszę państwa,
Zrób że pompki, co?
chciałem wam powiedzieć,
Albo przysiady. Demsi, przysiady.
proszę państwa,
Super jesteś.
ja jestem super.
No.
Pozdrawiam, będą, proszę państwa, nowe odcinki i kolejne będą nowe. I będą tak. Pozdrawiam. Telewizja Jedynka, Dwójka, Katowice, Polska, T V N, Polska dwa, T V N dwadzieścia cztery, Telewizja pięć, Telewizja Plus, Telewizja M T V Viva, Telewizja N i Telewizja B B C.
A Demsi, uśmiechnij się tak fajnie. Tak super się uśmiechnij. No, super.
Na pewno mnie ogląda, oglądacie za granicą. Pozdrawiam wszystkich, na pewno mnie oglądacie. Zaśpiewam wam jako.
Kanikuły zaśpiewaj.
Kanikuli, kanikuli, nagrywaj.
Ja cię nagrywam.
Kanikuli, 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 kanikuli.
Idą. Dawaj. On przysiady robił. Twoja mama jedzie, nie? No, to ona jedzie do Zakopanego. No, super jesteś, Demsi. Co jeszcze umiesz zaśpiewać?
Wiecie, ja mam przed powiem, nie.
Co?
E, ja mam wiadomość wam. Niedługo, niedługo, a niedługo, niedługo będziecie kupować Moje czapki tam, ja będę na dzieńcu, na czapka.
Będziesz miał czapkę Demsi, ja?
Tak. E, ja będę na koszulka i na kupcie.
No, to super.
Kupcie to.
A na skarpeta też będziesz.
Wiecie po ile?
Ile?
Po piętnaście.
Yeah!
Kosztowało, ile się tani, powiedzcie mi.
Co?
Po piętnaście ile się tak, opuszcza, ile się
No nie wiem, my czternaście.
Może być czternaście, czternaście.
Dobra. No, a nie pluj się, ja? Nie pluj się, <laughs> nie pluj się, tak.
Co? czternaście, fajnie będzie.
Fajnie będzie, nie?
Tak.
Demsi, a idziesz na jakąś imprezę?
Niedługo będzie na prawie endeku, omplezia.
Nagrywam.
Będzie endeku, omplezia będzie.
No.
Dajcie go zaczęcie.
A zatańcz jeszcze raz. Kanikuły i zaśpiewaj kanikuły.
Kanikuly, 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 kanikuly,
M C, weź jeszcze zrób przysiady.
kanikuly.
Było to. No, jeszcze raz. A komu satelita?
Jaka satelita?
No, twój piesek, nie? Twój misio. Gdzie jest twój misio?
Mój misio patrzy na telewizor.
Co? Na telewizor. No, fajnie.
Patrzy na telewizor.
No. Uważaj, Demsi. Ludzie idą.
Pozdrawiam wam wszystkich całą... Jaka szkoła?
No my tutaj baletowa jest, my tu chodzimy.
Pozdrawiam szkołę baletową.
No, ej, a, ej, a zrób szpagata tu. Co?
Pozdrawiam szkoła...
Umiesz?
Jaka szkoła?
Ogólnokształcąca szkoła baletowa.
Ba baletowa, pozdrawiam szkoła baletowa, pozdrawiam szkoła Gumomanka, szkoła numer osiem Witomiu Karbiu, szkoła, tak, gimnazjum, pozdrawiam szkołę osiem gimnazjum, dwadzieścia jeden na Karbiu.
No, gimnazjum, nie? Super. A dwadzieścia jeden na kardiu. No, super.
Pozdrawiam wszystkich, niedługo ja będę na plakacie na billboardzie.
<laughs> Dobra, ukłoń się Demsi na koniec.
Na koniec papa, papa.
Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.